Koniec listopada. Co się tu zadziało? Ano, przed nami na przykład mecze matematyczne, w których wzięli udział uczniowie naszej szkoły. Jak myślicie? Poradzili sobie z tym?
Dziś jest trzydziesty dzień listopada dwa tysiące jedenastego roku. W naszej szkole odbyły się mecze matematyczne pomiędzy gimnazjum numer dwa a gimnazjum numer trzy.
Tak, otwieramy, wszystko jest.
Rozmawiam z panią metodyk gimnazjum numer dwa, panią Teresą Walczak. Jaka jest formuła meczy matematycznych w szkole?
Dolnośląskie mecze matematyczne polegają na tym, że drużyny grają z poszczególnych szkół ze sobą. W naszej grupie są szkoły gimnazjum numer trzy z Głogowa, gimnazjum z Polkowic i gimnazjum z Jerzmanowej. I zasada jest taka, że każdy gra z każdym. I do następnej rundy przechodzi oczywiście najlepsza drużyna, a czasami, jak się, w zależności od tego, jak się punkty ułożą, może też przejść najlepszy z przegranych. I na to w tym roku liczymy, ponieważ zaczęliśmy niestety start od przegranego meczu.
Czyli tak, wiem, że dwadzieścia cztery to jest y, wynik mnożenia dwójki i dwunastki, trójki i ósemki, czwórki i szóstki. I to wszystko. I tu jeszcze mamy dwadzieścia cztery.
Czy okiem obserwatora są to trudne rozgrywki, czy też...
Tak, zazwyczaj pierwsze wrażenie robi zadań bardzo trudnych, bardzo nietypowych, natomiast potem uczniowie radzą sobie doskonale z tymi zadaniami, pięknie prezentują, uczą się mówić językiem matematycznym, uczą się współpracy ze sobą, bo na każdych rozgrywkach muszą na tablicy przedstawić swoje rozwiązanie i zrobić to w jak najlepszy i najbardziej przystępny sposób.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
I wpisz numer zadania szóste.
Mam na imię Agnieszka, będę prezentowała zadanie szóste, które brzmi: ile jest liczb stucyfrowych o sumie cyfr będzie czterdzieści dziewięć, tutaj będzie jeden. I to się równa cztery, cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt jeden plus y, dziewięćdziesiąt dziewięć razy dwa, czyli sto dziewięćdziesiąt osiem, plus jeden, czyli sto dziewięćdziesiąt dziewięć. I to się równa pięć tysięcy pięćdziesiąt.
Oto trójka uczestników naszej szkoły. Filip, Marcin i Krzysztof. Jaka jest formuła meczy matematycznych?
Zacznij może, jako że jesteś na środku.
Dobrze, no to skoro ja mam mówić, no to formuła meczy matematycznych wygląda tak, że y, są dwie drużyny dziesięcioosobowe, y, które zadają sobie zadania. Mecz matematyczny polega tak jak mecz w piłce nożnej, strzelamy nie gole, tu akurat punkty, można odbić zadanie, czyli jakby je obronić, ale wtedy można y, do, dostać y, minusowe punkty.
Samobuja tak zwanego.
No właśnie. Minusowe punkty, które mogą popsuć nam wynik meczu.
Y, jakie zadania znajdują się w testach
Na meczach zawsze są potęgi, trójkąty i zegarek.
No a więc można z tego wywnioskować, że to są zadania matematyczne.
I co się dzieje po pierwszym etapie?
No półfinał i można powiedzieć, że w każdym dalszym etapie zadania są coraz trudniejsze, bo na przykład już w finale była, był zespół z Nicza, który tak jednym słowem yy, nie, zro, nie, rozwiąz- nie potrafili rozwiązać ani jednego zadania i cały czas odbijali, bo taka trudność była zadania.
No potem jest
Dziękuję.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Tomaszewski, będę przedstawiał zadanie ósme, które brzmi: czy istnieje wielokąt równokątny, którego kąt wewnętrzny ma miarę stu siedemdziesięciu dziewięciu stopni? Otóż e, to będzie trzysta sześćdziesiąt kąt foremny. E, co więcej, możemy obliczyć e, sum, e, sumę kątów wewnętrznych w tym wielokącie i to będzie trzysta sześćdziesiąt razy sto siedemdziesiąt dziewięć i to się będzie równać sześćdziesiąt cztery tysiące czterysta czterdzieści stopni. I to by było według mnie na tyle. Dziękuję.
Jak rozwiązujecie zadania z meczy matematycznych?
No dzisiaj rozwiązy- rozwiązywało mi się zadania całkiem nieźle. Nie wiem jak wam.
No.
Moje zadania ciągle ktoś podkradał, ciągle robili. Ja robiłem i się okazało, że ktoś to już zrobił.
Czyli znowu zawiodła troszeczkę komunikacja.
Tak. No właśnie, komunikacja była zła, dlatego przegraliśmy jednym słowem.
Nie była dobra.
Przepływ informacji. No dziewczyny miały dobry pomysł.
Nie obarczajmy tu nikogo.
No właśnie.
Na, tak, na zrobienie zadania. Niestety ktoś powiedział naszemu kapitanowi Piotrkowi Kuchcińskiemu, że zadanie jest rozwiązane i że jesteśmy pewni rozwiązania.
Nazywam się Filip i będę rozwiązywał zadanie numer trzy, które brzmi: znajdź wszystkie liczby naturalne, które są równe czterokrotnej sumie swoich cyfr. Zacznę od tego, że liczba naturalna to są że liczby naturalne to są wszystkie liczby nieujemne, a więc e, zapisałem e, dowolną liczbę dwucyfrową. To możemy rozpisać na dziesięć a plus b. To jest nasza dowolna liczba dwucyfrowa.
I co najważniejsze jest w zespole w meczach matematycznych?
Komunikacja, strategia i współpraca.
Współpraca przede wszystkim.
Gdzie?
Dobra, teraz coś było na dole, coś było pod tym.
To.
To. Tak? Żeby się kółko
Masz trzy kółeczka tam?
Skończyliśmy, to znaczy dokonane coś, tak?
Ale nie, Niekoniecznie.
Prawie? Nie?
Dawaj teraz.
Nie? Ja to rozumiem.
Nie, stop.
Skończyliśmy, skończyliśmy.
To, to.
Szybko, bo nie zdążycie, naprawdę. Nie.
Nie ma mnie przy zespole, bo szukam i patrzę, jak to jest.
Koniec świata.
Normalnie.
Tak, popychaj, popychaj, Kasia. O!
Ej, on miał
Ale dlaczego on do tyłu jeździ?
Musi być więcej światła, nie? Bo tu zależy od światła.
No i tego zrobić się nie da.
Da się.
Nie?
Bo z policją niedługo na coś przyjdzie.
Teraz będzie...
Będzie siema Staszek. Jak ja mam to włożyć? Dobrze.
Kręcimy.
Co kręcimy?
Brawo, dziękujemy bardzo. No właśnie robię.
Pani, pani, pani,
Mama, pokocham cię, mama, kocham cię.
Zapraszamy bardzo serdecznie wszystkich Państwa do przyjazdu do Głogowa. Jest u nas największe wesołe miasteczko na całym świecie.
Jak grzyby po deszczu ujawniają się w naszej szkole wciąż nowe talenty. Przed nami zespół z klasy trzeciej C, którego założyli Michał i Sebastian. Czy nasza szkoła da im zaistnieć? Czy dadzą sobie radę w tym biznesie? Przed Wami chłopacy z trzeciej C i ich ekipa.
Dzisiaj miałem piękny sen, naprawdę piękny sen. Wolności moja, śniłem, że wziąłem z tobą ślub. Słońce nam błogosławiło i księżyc też nam był. Wszystkie gwiazdy nieba, nieba, wszystkie gwiazdy pod. O Wiktorio, moja Wiktorio, dlaczego